Hejka widzowie, sorki, że mnie tak dużo nie było, ale popatrzcie, mam wreszcie Leona. Patrzcie. Mam Angelo, mam Willow, mam RT i Griffa.
Dry your tears.
Naprawdę bardzo dużo ostatnio zdobyłem. I dzisiaj dobijam do 10, może będzie filmik, jak otwieram legendara. To tyle, bo wiecie, bo teraz zbieram na Bibi. A napiszcie też na pewno zbierać na Bibi, bo mam Bibi, Piper, B albo Pam, ale myślę, że Bibi jest najlepsza. Też wpiszcie komentarz, że na pewno. I ja myślę, że tutaj wybiorę albo pana P, albo Max. Napiszcie albo Max, albo pan P w komentarzach. I co? No, nawet trochę mi się zwiększyły pucharki. No i co widzowie, no chyba na tyle, tylko chciałem powiedzieć, że przepraszam, bo mi się telefon zniszczył się.
Upgrading.
Ale jestem szczęśliwy, bo to już jest moja trzecia legenda. Jak widzicie. Mam dopiero na nim drugą rangę. Widzę, że jakieś nowości są. No i co widzowie, no to chyba na tyle. Jak jesteś nowym widzem, to lajkuj i subuj. Nara.